Reakcja Tollensa pozwala na wykrycie aldehydów oraz związków zawierających grupę aldehydową. Do dwóch probówek wlewam roztworu AgNO3 i doleję wodnego roztworu amoniaku. Pojawia się w probówkach tlenek srebra, rozpuszcza się on w nadmiarze amoniaku, przechodzi w formę związku kompleksowego. Srebro jest tutaj na plus pierwszym stopniu utlenienia. Do pierwszej z tych probówek wleję etanalu, aldehydu octowego. Aldehyd octowy możemy po wlaniu zamieszać zawartość probówki i będziemy ogrzewać. Zresztą już widać, że na powierzchni probówki pojawiło się lustro srebrne, charakterystyczne dla tej reakcji. Do drugiej probówki wsypiemy kilka kryształów glukozy, cukru, który jest aldozą, i ten roztwór ogrzejemy. Ogrzejemy w płomieniu palnika gazowego po zamieszaniu i również po chwili ogrzewania musimy dostarczyć energię. W naszej probówce pojawi się lustro srebrne. Już obserwujemy pojawienie się tego lustra srebrnego. Możemy wylać zawartość probówki do zlewki i zaobserwować na dnie probówki lustro srebrne. Ważną reakcją jest reakcja Tollensa. W tej reakcji możemy wykryć grupy aldehydowe. Używamy do reakcji Tollensa kationów srebra i powstaje w naczyniu, w którym zachodzi ta reakcja, lustro srebrne, czyli kationy srebra pod wpływem reduktora przechodzą do srebra metalicznego. Co jest źródłem Ag+ w naszym roztworze? Otóż będzie to azotan srebra. Na ten azotan srebra podziałam amoniakiem, w środowisku oczywiście słabo zasadowym, tworzy się tlenek srebra. Ten tlenek srebra brunatny jest rozpuszczalny w nadmiarze amoniaku i powstaje związek kompleksowy, który zapiszemy jako Ag NH3 dwa razy wzięte z ładunkiem dodatnim. Ten związek jest to kation diaminosrebra i tutaj zamiast Ag2O czasami w poważniejszych zagadnieniach kolokwialnych czy egzaminacyjnych zapisujemy ten związek kompleksowy.
Do naszego eksperymentu użyliśmy etanalu, czyli aldehydu octowego. Zapiszmy to w sposób prostszy, Ag2O, i zaznaczę, że to będzie rozpuszczone w amoniaku. Powstaje wtedy kwas octowy, kwas etanowy CH3COOH oraz srebro metaliczne. To właśnie będzie lustro srebrne. Powinniśmy uzgodnić współczynniki reakcji. Tlen jest na minus drugim, wodór na plus pierwszym, czyli atom węgla ten w grupie aldehydowej jest na plus pierwszym, natomiast w grupie karboksylowej tlen na minus drugim, cała grupa OH jest minus 1, czyli węgiel jest na plus trzecim. Srebro w Ag2O na plus pierwszym, a po reakcji na zerowym. Tak więc atom węgla na pierwszym stopniu utlenienia przechodzi do trzeciego stopnia utlenienia, oddaje dwa elektrony. 2 Ag plus przyjmują dwa elektrony, powstaje Ag0. Ponieważ są i oddawane, i przyjmowane elektrony 2, to uzgadniamy współczynniki, pisząc tylko dwójkę przy Ag0. W przypadku, gdy do reakcji użyłem glukozy C6H12O6, to trzeba by taką reakcję zapisać. I tu zaproponuję wzór pierścieniowy glukozy, alfa-glukopiranozy. I zapiszemy najpierw grupę OH w cząsteczce. W przypadku podziałania utleniaczem pęka to zaznaczone wiązanie i z węgla numer 1 tworzy się węgiel karboksylowy, czyli mamy na końcu grupę COOH. Zapisaliśmy tak, tutaj mamy właśnie grupę COOH i wszystkie inne cząsteczki grupy OH funkcyjne umieszczamy bez zmian. Jest to jedna z możliwych form przedstawienia takiej reakcji Tollensa. Produktem reakcji jest oczywiście również lustro srebrne i widzimy, że w obu przypadkach powstawał i w przypadku etanalu, i w przypadku glukozy powstawał kwas. W tym przypadku kwas glukonowy.
Kursar.pl. Maturalnie, że proste.